Cześć kochani, witajcie dzisiaj w kolejnym filmiku. Słuchajcie kochani, dzisiaj zrobimy sobie lustro i sprawdzimy sobie, jak energie wyglądają. Ja na wstępie chcę powiedzieć, że ja ten filmik nagrywam z przedwczasów. Tak jakby nagrałam trzy filmiki. Właściwie jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem na czerwiec, lipiec, sierpień, to ono oczywiście jest i jest też czytanie na brak kontaktu. E, Także ja oczywiście Wam to podlinkuję, gdybyście jeszcze tego nie widzieli, no bo kochani, no następnym razem będziemy się widzieć e, dopiero w czerwcu. Także no to chciałabym e, tutaj zaznaczyć, więc dzisiaj zrobimy sobie lustro. I jeszcze chciałabym e, się odnieść do tego, że bardzo dużo osób, ym, ja usuwam niektóre komentarze, może powiem w ten sposób, bo bardzo dużo osób pisze, że coś z kimś tam nie rezonuje, że coś tam, nie wiem. Wiecie, kochani, to jest czytanie ogólne. Ile osób wchodzi, tyle po prostu się przeplata energii. Pamiętajcie o tym, nie wszystkie czytania będą z Wami rezonować. To nie jest czytanie y, prywatne, gdzie idziecie do kogoś i ktoś Wam y, robi rozkład na Waszą sytuację. To jest czytanie takie, które albo złapie połowę tego, co masz usłyszeć, albo w ogóle cię nie złapie i musisz to puścić, bo inne osoby z tego skorzystają. Pamiętajmy o tym. E, kochani, też bardzo proszę o łapki w górę, bo zauważyłam, że jak o tym mówię, żeby zostawiać, to faktycznie e, zostawiacie, także bardzo Wam za to dziękuję. E, jeżeli ktoś by y, chciał, y, to oczywiście zapraszam. W opisie będą ważne informacje y, na mój temat. No i chyba to tyle tytułem wstępu. Ja nie wiem, dla kogo będzie to lustro. Zobaczymy, co karty będą chciały nam tutaj dzisiaj pokazać. Z tyłu słychać muzykę w tle, dlatego że tak jak wcześniej mówiłam, no ja nie jestem u siebie w mieszkaniu, jestem w innym mieszkaniu i po prostu są ludzie w tym mieszkaniu, więc ja, wiecie, rozmowy i tak dalej, dlatego ja włączałam tą piosenkę, piosenkę, no po prostu melodię, tak, żeby lepiej się <laughs> lepiej się słuchało Wam, niż żeby były słychać jakieś rozmowy w tle. Wie, wiecie, o co mi chodzi, tak? Także dobra, tyle tym wstępu, bo ja jak zwykle wstęp tak długi, że tylko ja mogę go wymyślić. I jeszcze się przejęzyczyłam, cała się zaplułam. Jejku. Dobra, kochani, e, zaczynamy. To jest Twoja energia, jeżeli będzie z Tobą rezonować, a to jest energia osoby, o którą pytasz, o którą wchodzisz e, w intencję, oglądając ten filmik, tak? I oczywiście zachęcam do, jeżeli ktoś by chciał, to przysłowiowo złotówką, to zawsze można mnie wesprzeć kawusią, którą dzisiaj y, piję.
Ym, w zasadzie to jest taka bardzo lekka kawusia, <laughs> ja bym powiedziała, bo ja naprawdę dzisiaj jestem po y, dwóch kawach. Także wiecie, to już jest trzecia. Właściwie ja wiem, że nie powinno się tak, tak dużo kofeiny pić, <laughs> ale uwierzcie mi, no po prostu taka pogoda jest straszliwa, no. Dzisiaj cały dzień padało, głowa mnie tak bolała, ja, i, ja nie wiem, napiszcie w ogóle jak u was, jak wy sobie dajecie radę w ogóle z taką pogodą, bo no naprawdę ciśnienie to jest ekstremalne dzisiaj, naprawdę. Dobra, kochani, zaczynamy, bo ja mówię, no po prostu, ja muszę zrobić e, osobny, e, wiecie, osobne mm, czasówki na wstęp, a osobne na czytania, bo jak ja się rozgadam, to wiecie, no nic z tego nie wyjdzie, tak? Dobra. Sprawdźmy sobie najpierw energię ogólną. O, energię ogólną dzisiejszego lustra. Jaka jest energia ogólna dzisiejszego lustra? Dla kogo jest to lustro? Jaka jest energia ogólna dzisiejszego lustra? Piątka buław. Paź różdżek. Nie wiem, czy to będzie widać. Mhm. As buław. No, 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 no. Czyli w działaniu. W działaniu. Wiecie co, ja najpierw sobie w ogóle karty wyłożę, dopiero potem będę mówić. Tutaj wypadła trójka buław, okej. Patrzcie, same buławy nam powypadały, no to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. W energii ogólnej same buławy nam wypadły. Co to w ogóle jest za energia? Ach. No, ale teraz sobie rozłożymy, żebym ja miała taki większy pogląd. Wasza sytuacja. Karty mi wypadły, ale ja chyba je nie wezmę. Jak będą chciały wypaść, to wypadną. Jak wygląda wasza sytuacja? Okej. Jakie uczucia? Okej. Co jest między wami, z waszej strony? Co jest dla was wyzwaniem w waszej osobie, którą pytacie? Osoba, o którą pytacie. <clears throat> I król mieczy. Mamy króla mieczy. E, kochani, powiem wam e, w ten sposób. Ja sobie wezmę tutaj moje serduszko, żeby pokazywać. A jak? E, tak jak powiedziałam, w energii ogólnej jest bardzo dużo działania, bardzo dużo e, chcięcia e, wyjaśnienia czegoś, e, wyjaśnienia czegoś, co spędza wam sen z powiek. No. Ktoś chce coś wyjaśnić, ale jedna ze stron jakby mm, nie za bardzo chce, mm, jest w tej swoim umiarkowaniu, może to być strzelec, tak? I tutaj mamy potem kartę świata. E, powiem wam, y, W ten sposób. Tutaj jest bardzo taka energia ognista. I jest to na zasadzie czegoś takiego, że ktoś albo będzie do Was przychodził, albo już to było i będzie chciał Was przepraszać za to, co się wydarzyło w przeszłości. To nie jest lustro na osoby, które dopiero co się poznały. To jest lustro dla tych, które mają, dla osób, które mają, po prostu są po jakimś rozstaniu, bądź po jakiejś kłótni, bądź po jakiejś zdradzie, bądź po czymś takim, co Was zraniło. To jest y, po prostu lustro dla takich osób. No. Tak jak powiedziałam, tutaj ktoś będzie chciał Was przepraszać, e, będzie tutaj w Waszym kierunku robił kroki i będą to takie mm, propozycje, mm, hmm, nie powiedziałabym, że nieprzemyślane, no ale ktoś ewidentnie tutaj czegoś nie zakończył z Wami. Wy może już odcięliście kogoś grubą kreską, ale ktoś będzie się o Was gdzieś tam próbował starać i patrzcie, dzisiaj wyszło nam odwrotne lustro. Wyszło nam odwrotne lustro, bo w poprzednich lustrach, o ile pamiętam, było coś takiego, że osoba, o którą pytaliście, gdzieś tam nie była, nie wiem, może gdzieś tam zainteresowana, może coś tam, wiecie, ukrywała i tak dalej. A tutaj jest stricte taka sytuacja, że ktoś o Was będzie się starał i będzie chciał się pogodzić, ale Wy za nic nie będziecie chcieli tego przyjąć. E, tutaj przede wszystkim e, wy, co myślicie o tej osobie, to macie e, diabła. E, macie tutaj też e, sprawiedliwość. E, sprawiedliwości stanie się zadość, tak? Nie dacie komuś szansy, a jeżeli już dacie, to boicie się komuś dać szansę, w ogóle boicie się na nowo komuś zaufać, osoby, o którą pytacie. Boicie się, że znowu ktoś was przytłoczy, że znowu ktoś popełni te same błędy. No. Wy tak jakby z tą dziewiątką mieczy cały czas myślicie o tym, czy w ogóle tą relację nie potraktować bardziej luźnie, dlatego mamy tego diabełka. Ale z drugiej strony macie coś takiego, że ja po prostu chcę iść dalej i chcę pójść bez tej osoby. No, wy macie po prostu to w głowie. Co wy y, w ogóle, jakie macie emocje względem tej osoby? No macie królową kielichów, więc uczucia do tej osoby macie. Dlatego ja mówię, to jest po prostu taka sytuacja, gdzie albo jakaś była zdrada, albo coś się takiego wydarzyło, że wy komuś nie ufacie i nie chcecie znowu wchodzić y, z butami do tego związku, w sensie z butami, no dwa razy nie wchodzi się do tej samej rzeki i to jest idealne określenie, które wy na ten moment celebrujecie gdzieś tam, tak? Bo wy po prostu boicie się znowu tego rozczarowania, bo no Coś się tutaj wydarzyło, jakieś mleko się rozlało. Tutaj była ta dziesiątka kielichów i ta dziesiątka kielichów, ona jest stracona i jej tak naprawdę nie ma. I mamy tutaj królową mieczy, w ogóle tutaj był król mieczy. No, to jest taka energia takiego blokowania, wiecie, blokowania tych emocji, blokowania uczuć, w ogóle niedopuszczania do siebie tego, co się gdzieś tam wydarzyło, tak? Dlatego, tak jak mówię, ta osoba, nawet o którą pytacie, ona nawet do końca może nie była świadoma, że wam wyrządziła taką krzywdę. Albo ta osoba, którą pytacie, uważa, że jeszcze jest szansa, żebyście się zeszli. Że może teraz nie jest ten odpowiedni moment i nie zdziwiłabym się, gdyby ta osoba przystopowała z tymi zaproszeniami, z tą rozmową i dopiero po jakimś czasie wyszła z propozycją, żebyście porozmawiali, jak jeżeli w ogóle macie dzieci też, bo tutaj mi się to pokazuje, to możecie właśnie, tutaj mogą być jakieś sprawy rozwodowe, bo tak naprawdę też tak może być i dlatego ta komunikacja może być też i przez to, tak? Po prostu ym, ta osoba, którą pytacie, będzie chciała się z wami skontaktować w najbliższym czasie. I czy to chodzi o dzieci, czy to chodzi o przeprosiny, czy to chodzi o wyjaśnienie tej sytuacji, no to będzie naprawdę tutaj się starała i dlatego mamy tutaj te same buławy, czyli w tle mamy po prostu w ogólnym, przepraszam, mamy same działanie, tak? Czyli będzie same działanie, ale tylko tutaj z tej strony, bo wy jesteście przyblokowani, wy tak naprawdę, wydaje mi się, że wy już ktoś, dla, dla kogoś to było, że ktoś zrozumiał, że ta relacja jest toksyczna. A ja tyle o tym mówiłam i widzicie, ja nagrywałam bardzo dużo luster, bardzo dużo różnych takich rzeczy, gdzie ja mówiłam, że coś jest nie tak i teraz ta osoba, która mnie to ogląda, to zrozumiała i energia się odwróciła i teraz ta osoba, którą wy pytacie, będzie po prostu o was y, tutaj walczyć, bo wy się odizolowaliście. I pamiętajmy to, że wszystko dzieje się w ciszy, że czasami jak damy po prostu komuś, że nas nie będzie, to wtedy może coś się stać, że ta osoba zrozumie, że faktycznie straciła coś ważnego, czyli was, tak? Więc no tutaj widocznie zadziałało to, ta blokada z waszej strony, jeżeli jakaś kobieta by czekała na to, aż ktoś się odezwie i to jest jej sytuacja, to tak, ten mężczyzna się odezwie. I ty byś może nawet była z tego powodu zadowolona, ale ty wiesz, że ty wiesz, że musisz widzieć zmiany u tego kogoś. Musisz widzieć, że ta osoba chce się zmienić, że ona jest zmieniona. To nie jest tak, że ktoś ci, słuchaj, przyjdzie i powie ci, proszę zacznijmy od nowa, bo ja się zmieniłem, zmieniłam. Tutaj muszą iść za tym czyny. Samo gadanie wam nie wystarczy i to bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ja widzę tutaj, że wy nie będziecie chcieli właśnie rozmawiać w najbliższym czasie. No ta osoba będzie uparta, będzie, wiecie, tutaj w tym też papieżu będzie też wam mm, mówić, jak to ona bardzo zawiniła, bardzo zawiniła i może sobie ktoś zda sprawę. Ja nie mówię, jeżeli jest jakaś szansa na powrót, to może będzie, ale na pewno nie w tym czasie aktualnym. A z kielichów. Mm. Siódemka kielichów.
Dwójka kielichów. No. Ta osoba wierzy w to, że jeszcze jest szansa naprawienia czegoś. Wierzy w to. Tylko pytanie, czy wy w to wierzycie? Nawet jak y, teraz ta osoba nie będzie się do was odzywać, bo może być coś takiego, ale wiedzcie, że no po prostu ta osoba ma was cały czas w głowie. Ona myśli o tym, co straciła, co przewali... Nie będę tutaj mówić. Was. Ta osoba powoli, ale powoli zdaje sobie z tego sprawę. No. Zdaje i zdała już sobie z tego sprawę. I czeka na wybaczenie, czeka na podjęcie decyzji, ale już nie z jego, jej strony, tylko z waszej. Teraz to wy będziecie tutaj y, mieli kontrolę, jakkolwiek to brzmi, ja wiem, że tak nie można mówić, ale będziecie mieli kontrolę nad sytuacją, nad tym, co może się wydarzyć. Tak naprawdę wszystko tutaj będzie zależeć od was. Czy wy będziecie chcieli przyjąć tą osobę i faktycznie stwierdzicie, że warto dać temu szansę, czy nie. To będzie szybkie. Ta osoba, no mówię, będzie bardzo szybka w czynach, będzie na już po prostu chciała porozmawiać, będzie was zalewała, czy to w mediach społecznościowych, bo ta osoba nie może sobie gdzieś tam tego wybaczyć i cały czas będzie gnała do tego, aby się z wami pogodzić, bo to od tej osoby nie daje spokoju. Ktoś po prostu zdał jakby sobie sprawę obuchem, że ja to spierniczyłem, spierniczyłam i należą się jej przeprosiny. Ja chciałbym, chciałabym jeszcze to naprawić, ale nie jestem pewna, czy on, ona mnie przyjdzie i chodzi tutaj o was. No. Dziesiątka denarów. Wieża. No ale tutaj coś runęło, no tak jak wam mówię. Bardzo coś runęło. Jakieś takie mm, fundamenty, to wszystko, to całe zaufanie tutaj runęło. Tutaj już nie ma co. Tutaj runęło to. Tutaj ja nie wiem, czy będzie można to odbudować. Ja nie wiem, bo mi się wydaje, że nie. No, Królowa Pentakli. Tutaj przede wszystkim potrzebny jest czas, e, potrzebne jest zastanowienie się, czy w ogóle ta relacja mi służy, czy ja faktycznie kocham tą osobę, czy mm, ja potrafię zaufać drugi raz. Bo to, że y, wiecie, to, że y, no zobaczymy jak będzie i tak dalej, wy powiecie, no ale chyba nie chcesz, kochana albo kochany, y, znowu się rozczarować, tak? Więc przemyśl tę decyzję, żeby ta osoba y, znowu ci nie zrobiła machlujki. Machlujki, tak? No, siódemka mieczy. Osoba bardzo mocno to przeżywa, że Was nie ma w jej życiu. I powiem wam to szczerze, bardzo mocno to przeżywa. Ona po prostu teraz siedzi w takim lęku, w takiej rozpaczy, że ojejku, ja już teraz takiej osoby nie spotkam. A wiecie dlaczego? Bo wy byliście za dobrzy. Wy byliście y, możliwe, że za dobrzy, za dużo odpuszczaliście pewne rzeczy, które nie powinno się y, odpuszczać. I po prostu coś tutaj się rozwaliło i wy stwierdziliście koniec, hola. I ta osoba, widząc wasze nastawienie, widząc waszą postawę, zaczyna po prostu y, bardziej jej zależeć, tak? Zaczyna widzieć, że faktycznie coś było między nami wyjątkowego. I patrzcie, mamy tutaj pustelnika, czyli ta osoba siedzi po prostu w zamknięciu, myśli, analizuje, co zrobić, jak się odezwać i jak się pogodzić. Tutaj, no naprawdę, może też ta osoba przyjść z jakimś prezentem do was, tak? Nie wiem z jakim. Siła. No ta osoba będzie o was walczyć, tak? Tak czy siak. No mówię. Piątka buław. Król pucharów. Tutaj są emocje, tutaj są bardzo duże emocje, tylko że te emocje są troszeczkę na takim diabełku zbudowane, czyli e, to są takie emocje, mm, że no po prostu to jest taki sentyment, tak, że było nam dobrze, ja też tego nie chcę zostawić, tak, wy sobie takie e, mm, myśli macie takie, że ja też tego nie chcę zostawić, bo może już nikogo takiego nie spotkam, ale kogo nie spotkasz? I ja myślę, że jest u ciebie szansa, że spotkasz jeszcze lepszą osobę, że mm, może ta osoba przez lekcję z tobą nauczy się, jak traktować innych, wiesz? Może to być też dla tej osoby po prostu lekcja. I ty w tym momencie dajesz komuś nauczkę, dajesz komuś lekcję, tak? Że słuchaj, przekroczyłeś, przekroczyłaś moje granice i ja nie dam ci więcej szansy. Tak. Ta osoba będzie się uczyła e, szacunku do innych. E, ta osoba zrozumie, że przede wszystkim do was tego szacunku nie miała. Albo ktoś tej osobie może zrobić takie kuku, że karma do tej osoby wróci za to, co wam zrobiła i tutaj też mi się pokazuje. Może być taka sytuacja, że osoba, o którą pytacie, yy, dostanie po bani. Ja nie wiem, co tam się wydarzyło, bo to jest czytanie ogólne, więc ja nie będę mówić, o co chodziło, ale no było coś grubo, skoro pokazała nam się wieża w kartach, tak? I królowa znowu nam wyszła mieczy. No. Tutaj jest karma. Tutaj były lekcje do przepracowania i wy musieliście tą lekcję przepracować jeszcze za tą osobę. No. Tak mi się tutaj pokazuje. Dziesiątka mieczy. No, rozpamiętywanie, myślenie, analizowanie. To też mogą być stany depresyjne. Mm.
Albo wy, albo ta osoba, albo w ogóle macie coś takiego, że czujecie y, swoją energię, że czujecie, że komuś też jest ciężko. I ciężko wam jest z tym. Bardzo ciężko. Tutaj trzeba się też przede wszystkim uwolnić umysłowo, bo za dużo jest tutaj takiego siedzenia w głowie, a za dużo jakiegokolwiek innego działania. No, tutaj trzeba przede wszystkim wyjść do ludzi, pogadać z kimś o tym, kontakt na razie nie utrzymywać, bo nie ma po co. Do trzech tygodni wstrzymać się z kontaktem z tą osobą, o którą pytacie. I dopiero na chłodno, po tym jak przeanalizujecie sobie tak, w główce sobie rozkminicie, czy warto faktycznie tej osobie dawać szansę, bo ja nie wiem, jaka to była sytuacja, że tutaj ktoś zawalił, ja nie wiem i nawet nie będę zgadywać, no mówię, dla kogoś to może być nawet i zdrada, dla kogoś to może być przekraczanie wszel- wszelkich granic i ktoś nagle powiedział stop. Ile was jest, tyle będzie możliwości, tak? Ale wy wychodzicie z gwiazdą, więc to jest zajebi- zawalista, przepraszam, karta dla was. Z gwiazdą wychodzicie. Czyli jesteście silne, jesteście piękne, piękni. Nie dacie sobie nic wmówić, że jest inaczej i przede wszystkim zdajecie sobie sprawę z tego i co w końcu wyszło w tych kartach, że jesteście wyjątkowi i nie dacie sobą y, po prostu szastać jak komu y, popadnie partnerowi, tak? Bo tutaj ktoś nawet mógł swoje samopoczucie w ciągu dnia podbierać pod tą osobę, o którą pytacie. Na zasadzie czegoś takiego, że ktoś miał bardzo zły dzień, wyżywał się na tobie i przez to ty miałaś poczucie winy, że coś jest z tobą nie tak, że może ktoś przez ciebie ma zły dzień. A to po prostu ktoś odreagował na tobie jakąś złość, frustrację, energię z pracy, nie wiadomo z czego, na tobie, na dzieciach, na rodzinie. W ogóle ta osoba, którą pytacie, ma bardzo toksyczne środowisko i tutaj mi się pokazuje, że osoby, które są gdzieś tam koło tej osoby, bardzo źle jej doradzają i to nie są szczerzy ludzi wobec niej, wobec niego. Bardzo smutnie to wygląda, naprawdę. Muszę wam powiedzieć szczerze, że no, ktoś ma tutaj kogoś strasznie fałszywego. Wy pytacie osobę, która ma w swoim towarzystwie taką jakąś żmijkę. Żmijkę, ale to o, bardzo żmijkę. No. Bardzo. Mm. Księżyc nam wyszedł, no właśnie. Rada, słuchajcie, wyszła nam księżyc. Siódemka denarów. Król pentakli. Kochankowie, musisz podjąć decyzję, ale teraz jej nie podejmuj. Mówię, do trzech tygodni podejmiesz decyzję. Ustatkuj się w sobie i dopiero potem zobacz.
Ta decyzja, ona przyjdzie szybciej niż zakładasz. Na razie, tak jak mówię, ta osoba mm, jest gdzieś tam w takiej energii, że ona czuje, że nie ma nad tobą kontroli, bo ty się gdzieś oddaliłaś, oddaliłaś i to tą osobę bardzo boli, tak? Bo w końcu teraz w ciszy ktoś rozumie, że zrobił błąd. I to jest sedno, tak? Ktoś zrozumiał, że faktycznie nie było idealnie, no, że no coś tutaj takiego się stało, tak? Bo no, wie, że nam się by nie pokazała tutaj bez jakiejkolwiek podstawy. Królowa Pentakli, jesteś panem, panią swojego życia i bierz się za to, co masz teraz, tak? Nie rozmyślaj nad rozlanym mlekiem. Jak powiedziałaś już A, to już nie zmieniaj na B, bo możliwe, że spotkasz kogoś lepszego. I ty to wiesz, bo wyszła nam ta siła, wyszła nam ta moc, tak? Ty jesteś w pełni mocy. Ty potrafisz sobie poradzić, nawet wyjść z tej trójki mieczy, która tutaj nam wyszła. Potrafisz z tego wyjść. Potrafisz yy, jakby yy, tutaj sobie poradzić z tym, tak? Potrafisz rozmawiać o uczuciach, szczerze, sama z sobą. I teraz dopiero ty to rozumiesz, że potrafisz docenić siebie, to jaką jesteś. Potrafisz mówić o tym, czego potrzebujesz, a czego nie. Mamy maga, bardzo pięknie, bardzo ślicznie. Nic więcej ci nie trzeba. Manifestacja, afirmacja yy, i tyle. Trzeba o tym zawsze pamiętać, tak jak ja wam mówię, no to, co my o sobie myślimy, to potem inni ludzie to łapią. Jak my myślimy o sobie negatywnie, to uwierzcie mi, że jakbyście się nie wiadomo jak starali, nie wiadomo jak wymalowały i tak dalej, ubrały, to ludzie wyczują tą energię z daleka. Bo to widać, bo to bardzo widać. Także no, to chyba będzie... O, no jeszcze król nam wyszedł Pentakli. No super po prostu. I to jest wasza energia. Król Pentakli. Wiecie, co to znaczy? Jesteście w najlepszej energii odpuszczenia, odpuszczenia, jaka może być. Naprawdę. Więc trzymajcie się tego. Mówię, medytacja na odpuszczanie, afirmacje na odpuszczanie, blokowanie tej osoby do trzech tygodni, potem już myślimy korą przedczołową, tak? <laughs> Bo emocje nam trochę opadną. No i potem oczywiście decyzja będzie należeć do Was, tak? Ja mówię, ja nie znam sytuacji, ale tak pokazało nam to dzisiejsze lustro, także mam <laughs> nadzieję, że to było dla kogoś i cieszę się niezmiernie, że lustro nam się dzisiejsze trochę odwróciło, tak jakby ktoś zrozumiał yy, poprzednie czytania. Naprawdę, tak mi się wydaje, więc y, ja się cieszę, że wyszła y, energia mocy, energia stabilności, energia y, właśnie ta pentaklowa, ta królowa siły. Ja jestem z tego bardzo zadowolona i życzę Wam oczywiście tego, bo pamiętajcie, że Wy jesteście y, władcami, kreatorami swojego życia, nie osoby.
Nie, nie partner, partnerka, nie przyjaciele, nie mamuśki, nie tatuśki, tylko wy. I o tym trzeba pamiętać. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie i do zobaczenia w czerwcu. Cześć, trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie, wszystkiego dobrego, bądźcie zdrowi, buziaczki.